Witajcie w piątkowym odcinku z Motoinformacji, a dzisiaj na krótko, między innymi nowe Renault Megane Grandtour, Skoda Karoq, Skoda Kam- Kodiaq po liftingu oraz nowy Chevrolet Corvette Stingray C osiem. Zaczynamy! Oto całkiem nowy Chevrolet Corvette Stingray. Ósma generacja. Pod maską nowej generacji Corvetty znajduje się V osiem L T dwa o, moc, o pojemności sześć przecinek dwa litra, o mocy czterystu dziewięćdziesięciu siedmiu koni mechanicznych i, i sześćset trzydzieści niutonometrów momentu obrotowego. I w dodatku silnik jest po raz pierwszy umieszczony centralnie. W pakiecie Z pięć jeden Performance mamy zaś pięćset dwa konie mechaniczne i sześćset trzydzieści siedem niutonometrów momentu obrotowego. Nowa Corvetta będzie dostępna tylko z ośmiostopniowym automatem. Mamy też odmianę Z R jeden. Ma silnik o mocy siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt, siedemset pięćdziesiąt koni mechanicznych do dziewięćdziesięciu sześciu kilometrów na godzinę rozpędza się w dwie przecinek osiemdziesiąt pięć sekundy. Auto waży tysiąc pięćset trzydzieści kilogramów dzięki wykorzystaniu sporych ilości włókna węglowego i aluminium. Wnętrze jest całkiem nowe. Ma bogate wyposażenie, ogrzewane i wentylowane fotele, czternastogłośnikowe audio marki Bose, Bosch, nowa sportowa kierownica, kilkucalowy wyświetlacz zegarów oraz niewielki ekran centralny. Co powiecie o nowym Chevrolecie Corvette? Renault testuje odświeżoną odmianę Megane Grandtour, czyli odmiana przedłużone, proporcje się nie zmienią. Z przodu nowa atrapa chłodnicy, nowe w pełni LEDowe światła oraz zderzak. Z tyłu światła oraz zderzak. Zmodernizowane z Megane Grandtour ukaże się jeszcze w tym roku oraz ukaże się zmodernizowany R S i po raz pierwszy pojawi się hybryda typu plug-in. We wnętrzu zmieniony zestaw zegarów oraz wiszący ośmiocalowy ekran centralny. Skoda zaprezen-, Skoda zaprezentowała odświeżoną gamę S U Wów, a oto Karoq i Kodiaq po zmodernizowaniu. Zdjęcia przodu auta nie mam, ale z tyłu zaszły zmiany, które widać na pierwszy rzut oka. Zamiast logo pojawił się napis Skoda, który ma podkreślić większą klasę auta, marki Skoda. Kolejna zmiana jest inne położenie lampki systemu Side Assist, informującej o pojeździe znajdującym się na martwym polu. Do tej pory widniała na tafli lusterka, a teraz przeniesiono ją na obudowę auta.
Auta wyposażono w system bezkluczykowego dostępu Case. Taki system ma chronić przed kradzieżą. Karoq otrzymał nowy silnik dwa kropka zero T D I o mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. Dzięki za oglądanie. Tak jak wczoraj nie pojawił się odcinek sto pięć z top pięć, to i tak się dziś nie pojawi odcinek zużywanych. To do jutra. Hej!